Siemanko widzowie, gramy razem z Filipem i z Dominikiem w Rivals. Kolejny odcinek. Właśnie tutaj gramy jaka zadyma! Ło! Wygraliśmy już! Doms.
O, tak.
Jezu. Ja wezmę to.
Ja zabiłem jednego po... Nie, nie wiem, jak to poszło. Ja po prostu od razu bazuką do nich leciałem.
Jezu, czego ja wziąłem Uzi? Ja miałem wziąć Dugersy. Ktoś łuk wziął, słyszę, jak tam...
Ja zabiłem jednego tego.
Ło!
Filipson zginął.
Nie dziwię się. Jak on jeszcze jest taki słaby. E, jak Gacek. Ło! No zabij go! Nie styk! Ej, wezmę te bronie, co on ma. Czyli shotgun. I to...
Ja lecę do nich z bomby, nie interesuje mnie to, że mogę zginąć.
To... Nie smoke.
Ja po prostu chcę zabić białacza.
Białacza. Jakiego białacza?
No tego, co ma białą skórę.
Smoła mu rzuciłem przed mordkę.
Filip tu z bazuki wleci.
O, białaczkę widziałem, białaczkę widziałem.
Druga białaczka.
Zabity! Białaczka zabita! A nie, jednak nie.
Nie, nie zabita.
O, zabij białaczkę! Jej! Dobra, wezmę te bronie, co ty. Albo w sumie wezmę początkowe bronie.
Ja mam shotgun, mały shotgun, katana i apteczka.
Nie, smoke nie. A. Zrobię teraz zakazany klucz.
Białaczki nie ma. Mnie też nie ma.
Jeszcze... Zaraz tego typa też... Jej! Zabiłem go z fistów!
Dugerszu.
<laughs> Kurde, nie łuk.
Nie. Niam, niam, niam. To dobrze, weź łuk. Łuk jest potężny.
Potężny to ty jesteś.
No to wiem akurat, to jest prawda.
Potężny to ty jesteś w żartach.
To?
A ty potężny to w Rivals nie jesteś.
Filip też nie.
Białaczka!
No róbcie tą roz...
Głupa! Nie!
roz... imprezę rozkręć, rozkręć. No co ty robisz? Rzuć! I nagle go zabiję.
<laughs> Elo!
Białaczka, białaczka, robię sobie białaczka.
A teraz najsłabsze bronie e, biorę.
Ja wziąłem początkowe bronie oprócz apteczki, bo wziąłem apteczkę. Apteczka nie jest początkowo po prostu.
Je, nie! Ło!
Zabiłem jednego.
To jest białaczka!
Drugi tu.
Ło, zabiłem!
Jest!
A nie, to Filip zabił.
Ja plus, ja plus Filip.
No.
Potrzebuję jeden pojedynek zagrać i będę miał trzysta kluczy.
Dawaj, Filip. trzysta?
Tak.
Uuu, to gościu, ciebie na, dwie, na drugą apteczkę będzie stać.
<laughs> Może tobie kupię.
<laughs> Dobra.